Dobry wieczór. Znajdujemy się w okolicy hotelu Lonicera i Alaiye Resort. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, co znajduje się obok tych hoteli, w najbliższej ich okolicy, gdzie możecie pójść na zakupy, ewentualnie spróbować czegoś lokalnego. No i pierwszym takim sklepem, który jest obok, jest LC Waikiki. To jest chyba takie pierwsze miejsce, gdzie z samego hotelu po prostu po wyjściu można pójść do Waikiki. Zawsze musieliśmy gdzieś podjeżdżać, żeby takie coś znaleźć. Tu mamy od jakiegoś optyka, jakieś takie sklepy bazarowe. Proszę bardzo, Lonicera, a tu jest Alaiye. Tu mamy jakieś takie właśnie sklepy bazarowe. Można kupić jakieś ciuszki, pierdoły, walizki i tym podobne. Outlet. Ładnie to się nazywa. Tu jakieś te hałwy, słodycze, przekąski. W pudełkach też na wagę. O, ale to jest nawet są jakieś alejki ze straganami. To już można zobaczyć. Klapki można kupić wszelkiego rodzaju. Inne buty, ciuchy. Jest jakaś klinika, doktor. Tam po drugiej stronie jakaś biżuteria. Tam robili soczki, lody są. Także do wyboru, do koloru. Jak się zagłębicie, to pewnie jest więcej tych straganów. Jeżeli lubicie takie bazary, to myślę, że znajdziecie coś dla siebie. Bo czemu nie? Idziemy kawałek dalej, tu jakieś bogatsze butiki ze skórą. Ciekawe, jaka jakość tej skóry. A tu stragany kolejne. Kolejne stragany, stragany. Tu też jest jakiś hotel Numa jest. Niby wejście do Lonicery Premium.
Chyba mamy nawet jakąś knajpę z sziszą. Tatuaże można sobie zrobić. Kolejny outlet. Tak, hotel Numa Bay. Exclusive. Dalej jest jakiś White City jeszcze. Także trochę tych hoteli jest tutaj. No i co? I wejdźmy, zobaczymy, jak to wygląda. Stragany, stragany. Apteka też tam się znajduje. Tutaj, jak mówiłem, jakieś studio tatuażu. Perfumki. Szyszki. Porcelanka. Ciuszki do targowania się. Jak to w takich miejscach bywa. Plecaki. Torebki. Jakieś torebki 10 euro powiedzmy. Teoretycznie. Tu jakieś zabraczka, coś wisi, takie portfeliki, nie wiem, portmonetki. Są i koszulki piłkarskie. Tu dla dzieci jakieś koszulki, czapeczki. 7 majtek za 10 euro. Jakby ktoś szukał męskich. Jakieś koszulki za piątaka. Spodnie za piątaka. A nawet gdzieniegdzie ceny są jakieś wywieszone. To możecie mieć pojęcie, ile to kosztuje. O, tak jeszcze drogeria chyba z kosmetykami. Sklep, ale nie, różne inne rzeczy też są. Święczniki, piżamy. No trochę tego jest. Trochę tego jest. Ja już szedłem do głównej ulicy. Tu zaraz na przykład znajdziecie sklep z telefonami i simami, więc jeżeli potrzebujecie internetu, karty SIM, to na pewno da się tu kupić. W prawym górnym rogu Wam podlinkuję, jak wygląda to teraz kosztowo, bo ostatnio kupowaliśmy. Tu jest 10 magnesów za 6 euro. No tak, i idziemy dalej. Jeszcze tutaj dalej jest sklep spożywczy BIM, to jest ich taki najtańszy dyskont, gdzie możecie sobie kupić jakieś też słodycze, jakieś takie rzeczy. Myślę, że jeżeli chcecie kupować właśnie jakąś chałwę, takie, żeby zabrać do Polski na prezent, to myślę, że warto wstąpić do tego sklepu BIM. Też w prawym górnym rogu Wam podlinkuję naszą wizytę w tym sklepie. Zobaczcie sobie orientacyjne ceny. I ja idę jeszcze dalej, tam dalej będzie jeszcze taki drugi sklep spożywczy Migros, on jest trochę droższy, taki nasz coś a la Carrefour. A Mam tam coś po prostu do kupienia. Także tak wygląda okolica hoteli Lonicera, Alaiye, Numa Bay, White Resort. Dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Pamiętajcie o kliknięciu przycisku subskrybuj, dzwoneczka, łapki w górę i zostawieniu komentarza. Trzymajcie się. Cześć, hej.